Siemanko, ja jestem Asator, zaczynamy nowy tydzień, poniedziałek, a jak poniedziałek to oczywiście aktualizacja do eFootball. E, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, co ugotowało dla nas Konami w tym tygodniu. Po włączeniu gry eFootball czeka nas informacja od Konami, że w najbliższy czwartek, piątego grudnia, e, zostanie wypuszczona nowa, duża aktualizacja do gry z dopiskiem cztery kropka dwa zero. E, w ramach tej aktualizacji każda osoba, która, e, zainstaluje ją na swojej konsoli, czy tam komputerze lub telefonie, e, otrzyma oczywiście, e, chance deal, czyli darmowe losowanie w jakiejś tam paczce, która będzie w czwartek, e, dostępna. Standard, ponieważ było to już robione przez Konami w poprzednich aktualizacjach, więc tutaj się nic nie, nie zmieniło, ale fajnie, że jest informacja, ponieważ wiele ludzi spekulowało, kiedy ten update finalnie będzie, czy będzie to w czwartek, czy będzie to w następny czwartek, ale teraz już wiemy na sto procent, że ten duży update, y, który ma przynieść kilka nowości do gry, y, będzie miał miejsce w najbliższy czwartek. Pamiętajcie również, że w najbliższy czwartek kończy się sezon, a więc jeżeli chcecie jeszcze dobić jakąś wyższą dywizję lub, e, skończyć, e, w całości mecz pasa, no to macie jeszcze na to jakieś, e, no niecałe trzy dni, więc, e, polecam, e, tutaj podobijać wszystko, co chcecie zrobić, e, w eFootball przed zakończeniem obecnego sezonu. Przechodzimy dalej i kolejna informacja, a raczej przypomnienie ze strony Konami na temat dostępności niektórych zawodników oraz menadżerów po aktualizacji gry do wersji cztery kropka dwa zero. Niektórzy zawodnicy, yy, i menadżerowie ze względu na zmiany licencyjne i zmiany w kontencie zawartości eFootball przestaną być dostępni, yy, w grze, w waszych klubach, więc jeżeli będziecie mieli takiego menadżera albo zawodnika, no to już z niego nie skorzystacie, nadaje się tylko już wyłącznie wtedy do skasowania z klubu. Nie będzie można nawet takiego zawodnika wykorzystać do, e, do opcji Legacy Transfer, żeby przetransferować się jakiś tam skill na jednego zawodnika, dlatego też po tym update'cie, jeżeli będziecie mieli jakichś zawodników lub trenerów w swoim klubie, którzy, e, będą już niedostępni, no to nic z tym nie zrobicie, jedynie co możecie, to usunąć ich, e, z własnego klubu. Czas na eventy, zaczynamy oczywiście od eventów na bota. Tutaj mamy tylko jeden, Italian Clubs, e, do wygrania Position Training Program razy jeden, e, pięćset eFootball Pointsów, e, oraz trzydzieści tysięcy G P. Łatwy evencik, e, do zrobienia. E, idziemy dalej i tutaj, e, s-, pojawił się, chyba się pojawi, musicie mnie poprawić, ponieważ ja tego wcześniej nie widziałem. Wszystkie eventy P V P, e, sklirowałem, e, w piątek i wydaje mi się, że to jest nowy event, który pojawił się dzisiaj.
Ze względu też na tą paczkę e, legend, e, która też się pojawiła. E, ale mogę się mylić. Ale wydaje mi się, że mam rację, ale mogę się mylić. Musicie poprawić mnie, jeżeli nie mam racji, dajcie mi znać w komentarzu. Ale wydaje mi się, że Konami wypuściło, wypuściło ten event e, dzisiaj. Dziwne, bo tylko na dwa dni siedemnaście godzin w tym momencie, ale no nie przypominam sobie, żebym w piątek e, to widział, a w piątek clearowałem wszystkie, jakie miałem do sklirowania eventy P V P, więc e, no wydaje mi się, że to jest nowość, ale jak coś, poprawcie mnie. Do wygrania oczywiście Skill Training Program razy dwa oraz za pierwszego wina pięćdziesiąt coinsów. Przechodzimy do paczek, no i wreszcie pojawiła się paczka, na którą czekałem od października, a mianowicie paczka z Gianluigi Buffonem. Ja jestem fanem Juventusu i czekałem na niego dwa miesiące, no i wreszcie się doczekałem. Jest Gigi Buffon, jest Clarence Seedorf oraz Massimo Ambrosini. E, Dla mnie oczywiście Gianluigi Buffon to jest must have. Dzisiaj będzie losowany na streamie, dlatego już teraz zapraszam e, na mojego streama na Twitchu, gdzie będę e, no, starał się jak najszybciej zdobyć Buffona. No i oczywiście dzisiaj odbędzie się jego debiut na eFootball League. Tak on tu się prezentuje, jeśli chodzi o te surowe jeszcze statystyki niewymaksowane. E, Jego booster jest ten pierwszy na goalkeeping. E, Nie patrzyłem jeszcze, jaki tam byłby najlepszy na ten drugi slot, ale po różnych tam już screenach z różnych grup e, dyskusyjnych, no jego statystyki wyglądają na naprawdę kozackie i najlepsze, jeśli chodzi o bramkarza w eFootball. Ale wiadomo, e, Buffon jest niższy na przykład niż Czech i ma mniejszy zasięg ramion, e, a ten Schmeichel ostatni też jest e, moim zdaniem bardzo dobry i chyba e, na tę chwilę najlepszy. Na tę chwilę mówię, przed przetestowaniem Buffona. E, Dlatego zobaczymy. Mam nadzieję, że Player I D e, Buffona w eFootball nie będzie skopany, że tutaj Konami zrobiła dobrą robotę. Ten Buffon naprawdę będzie kozakiem e, w gierce. Tym bardziej, e, że mój skład właśnie potrzebuje bramkarza i to miejsce było trzymane od dłuższego czasu właśnie dla tej legendy Juventusu. Lecimy dalej. Tutaj mamy Clarence'a Seedorfa z Phenomenal Passem na pozycji tutaj D M F z playstylem box to box. No troszkę dla mnie to jest dziwne, w sensie takim, że no nie rozumiem, czemu D M F z box to boxem, bo dla mnie zawsze C M F powinien być z box to boxem, no ale no jest tutaj e, e, eFootball tak, że nawet D M F dostaje box to boxa. E, wygląda naprawdę ciekawie ten e, Seedorf.
Osobiście nie zgłębiałem się w temat, bo jestem cały czas zapatrzony w Buffona. Jeżeli uda mi się trafić tego Seedorfa e, przy okazji, no to oczywiście będę go testował i wtedy zainteresuję się bardziej głębiej, żeby wyciągnąć z niego jak największy potencjał po wymaksowaniu tej karty. Więc zobaczymy. Zawsze e, karty box to box są u mnie w składzie mile widziane, ponieważ e, takich zawodników używam w swojej e, taktyce. Mam Bellinghama, mam Davidsa, no ale oczywiście wiadomo, jakby się trafił Seedorf, to też zajebiście. Idziemy dalej. A, jeszcze tutaj w pierwszym slocie dueling, e, więc raczej w drugim bym chciał mieć coś bardziej ofensywnego. E, idziemy dalej. Trzecią legendą w tej paczce jest Massimo Ambrosini i ta sama sytuacja co w przypadku Seedorfa, pozycja D M F, a playstyle box to box. No w tym przypadku to już w ogóle ten playstyle mi nie pasuje, ponieważ Ambrosini dla mnie jest takim typowym D M F-em, przecinakiem do e, rozrywania ataków przeciwnika, e, ewentualnie cebek w obronie, e, na pozycji box to box. No na pewno nie będę nim grał, ponieważ uważam, że taki Bellingham czy Davids y, spisują się, e, czy tam będą się spisywać o wiele lepiej od niego. E, po prostu ta karta jest zbyt defensywna, też player I D tej karty no nie pasuje mi do grania w ofensywie. Ja go widzę właśnie jakiego takiego przecinaka w defensywie, aniżeli w ataku. Jeśli chodzi o pierwszy booster, no to tym bardziej, że ma defending, no to tutaj bym raczej go mm, obstawiał w, w defensywnej formacji. W drugim boosterze też można coś pomyśleć o, o, o jakimś boosterze defensywnym. No tak to wygląda, słuchajcie, tak to wygląda. To wszystko, jeśli chodzi o content poniedziałkowy. Przypominam, że w czwartek, w najbliższy czwartek, duży, duży update do eFootball e, o wersji cztery kropka dwa zero. Są różne spekulacje, na pewno pojawią się jakieś nowe legendy, na pewno może jakieś nowości w samym eFootball, jeśli chodzi o zawartość. Spekuluje się o systemie tradingowym, czyli o wymianie kart na jakąś konkretną. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ma-, wydaje mi się, że im bliżej będziemy tego czwartku, tym więcej rzeczy będzie się pojawiało w przeciekach, a jeżeli coś się pojawi konkretnego, no to nie omieszkam Was o tym poinformować. Czy to na moich streamach, czy to oczywiście na moim kanale na YouTubie. Ode mnie dzisiaj to wszystko. Poniedziałkowy update, może nie jakiś mega kozacki, no ale ta paczka oddaje moim zdaniem i jeżeli macie coinsy, a tym bardziej szukacie bramkarza do swojego teamu, ponieważ nie macie Czecha albo e, Schmeichela, no to proponuję, zalecam, polecam skorzystanie z okazji. Bo być może ten Gigi Buffon okaże się najlepszym bramkarzem w grze. Kto wie, zobaczymy. Trzymajcie się i do następnego.